E, więc tak, kontynuując moją własną prywatną walkę z e, Urzędem Gminy dotyczącą kodowania śmieci. Te śmieci, e, kodowanie tych śmieci jest nielegalne. Zarówno na e, poziomie ogólnokrajowym, jak i na poziomie lokalnym. Mianowicie e, nie ma czegoś takiego w regulaminie o utrzymaniu czystości na terenie gminy, nie ma mowy o żadnych kodach. Tak samo firmy, które odbierają, e, nie mają powiedziane, że mają one być w jakikolwiek bądź sposób kodowane. Można się z nimi zapoznać, e, z, re-, z regulaminem, e, z uchwałami podejmowanymi przez, e, Radę Gminy. E, Tym samym w dniu dzisiejszym chciałbym, e, wezwać, e, pana Wiesława Mazurka, wójta gminy Radzyń Podlaski, panią Annę Grochową, przewodniczącą Rady Gminy, pana Jerzego Walczynę, przewodniczącego Komisji Ochrony Środowiska i Rolnictwa, do odstąpienia od wymogu znakowania kodami kreskowymi odpadów komunalnych pochodzących z gospodarstw domowych. Jak już wspomniałem w swoim wystąpieniu na sesji Rady Gminy w dniu trzeciego lipca dwa tysiące piętnastego roku, kodowanie odpadów komunalnych jest sprzeczne z ustawą o ochronie danych osobowych i narusza bezpieczeństwo danych wrażliwych, to jest zdrowia, uzależnień, nałogów, życia seksualnego, kodu genetycznego. W dniu piętnastego lipca dwa tysiące piętnastego roku zwróciłem się do wójta gminy z wnioskiem o udostępnienie informacji publicznej, o udostępnienie dokumentów zatwierdzających oznaczenie odpadów komunalnych pochodzących z gospodarstw domowych kodem kreskowym oraz dokument zatwierdzający wzór wy-, wyżej wymienionego kodu. Dnia dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące piętnastego roku otrzymałem odpowiedź sygnatura na, na mój wniosek parafowaną przez sekretarza gminy pana Jarosława Ejsmonta, że system kodów kreskowych wprowadzony został decyzją organu wykonawczego. Nie został mi przedstawiony żaden dokument wprowadzający obowiązek kodowania, jak również zatwierdzający wzór kodu kreskowego. Pomijając drobny fakt, że sekretarz gminy, pan Jarosław Ejsmont, nie udzielił odpowiedzi na żadne z moich pytań z wniosku o udostępnienie informacji publicznej, to w jego wypowiedzi znajduję przekłamania. Organ wykonawczy, jakim jest wójt, niczym nie został zobligowany do podejmowania decyzji o wprowadzeniu kodów, ani na poziomie uchwały Rady Gminy, ani tym bardziej ustawy, która obligowałaby do tego wszystkich wójtów w Polsce. Ponadto dane znajdujące się na kodzie kreskowym, jak chociażby miejscowość i numer domu, powinny być zatwierdzone osobnym dokumentem. Rada Gminy Radzyń Podlaski nie miała problemu z podjęciem uchwały numer sześć łamane na trzydzieści pięć na dwa tysiące piętnaście z dnia trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące piętnastego roku w sprawie wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, którą każdy właściciel nieruchomości był zobowiązany złożyć w Urzędzie Gminy Radzyń Podlaski.
Natomiast miała problem z podjęciem uchwały wprowadzającej wzór kodu kreskowego. Zauważam tu daleko idącą niekonsekwencję. Wymóg stosowania kodu kreskowego na odpadach komunalnych nie jest również ujęty w uchwałach numer pięć łamane na dwadzieścia jeden na dwa tysiące piętnaście w sprawie regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Radzyń Podlaski oraz pięć łamane na dwadzieścia cztery na dwa tysiące piętnaście w sprawie szczegółowego sposobu i zakresu świadczenia usług w zakresie odbierania i zagospodarowania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości. Obie uchwały z dnia szóstego marca dwa tysiące piętnastego roku. Dlatego wymóg stosowania kodu kreskowego i groźba nieodbierania wystawionych śmieci jest sprzeczną z prawem samowolą urzędniczą. I to podkreślam to zdecydowanie. Ponadto w wystąpieniu Generalnego Inspektora Ochrony Danych Osobowych w osobie doktora Wojciecha Rafała Wiewiórowskiego do ministra, administra- do ministra Administracji i Cyfryzacji z dnia dwudziestego siódmego maja dwa tysiące trzynastego roku sygnatura dotyczącego ochrony danych osobowych w kontekście ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach czytamy. Część pominę, to będzie można sobie powiedzmy z tym się zapoznać. Natomiast a propos mm, kodowania. Mm, kolejnym zagadnieniem, które powinno być rozważane w kontekście zasady legalizmu oraz adekwatności danych w stosunku do celów ich przetwarzania i w kontekście konieczności respektowania tych zasad przez organy gminy w związku z pozyskiwaniem danych osobowych za pomocą deklaracji, o których mowa w przepisach ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, jest problem weryfikowania spełniania przez właścicieli nieruchomości obowiązku segregowania odpadów poprzez zamieszczenie na workach do zbierania tychże odpadów lub stosownych kontenerach kodów kreskowych lub chipów. Podkreślić trzeba, że używanie różnego rodzaju procedur zautomatyzowanych opartych na danych przywiązywanych do pojemników pozostaje poza materią ochrony danych osobowych jedynie wówczas, kiedy opatrzony etykietą produkt pozostaje w łańcuchu logistycznym i nie może być powiązany z osobą. Tylko wówczas specyficzny dla produktu numer na etykiecie nie stanowi danych osobowych. Kiedy natomiast te dane zostaną przetworzone w określonym podmiocie razem z danymi identyfikującymi konkretną osobę, takie dane zostaną zazwyczaj sklasyfikowane jako dane osobowe. Wystąpienie Wiewiórowskiego do ministra administracji jest załącznikiem e, mojego wystąpienia. W całości e, podany też jest adres mailowy, z którego można go sobie ściągnąć. Jak widać, wykładnia GIODO nie jest respektowana przez urzędników gminy Radzyń Podlaski, która wprowadziła oznaczenia kodem kreskowym, na którym jest podana miejscowość wraz z numerem domu, co wskazuje, jaki rodzaj śmieci jest wyrzucany przez mieszkańców gminy, tym samym gwałcąc ich prawo do prywatności. Ponadto istnieje wiele możliwości wycieku danych osobowych, jak chociażby worek załadowany na śmieciarkę może teoretycznie wypaść i osoba postronna może mieć do niego dostęp. Poza tym wytwórca śmieci, pomimo oznaczenia worków jego kodem kreskowym, traci nad nimi kontrolę i mogą się one rozmnożyć bliżej wysypiska. Ktoś, znając mój kod kreskowy, może wyprodukować taką nalepkę i podrzucić worek w teoretycznie, z teoretycznie moimi śmieciami.
Naklejanie kodów kreskowych na płocie jest najsłabszym ogniwem ochrony danych osobowych. Dla zorganizowanej grupy ludzi nie jest żadnym problemem przejechać się po domach i sczytanie wyżej wymienionych kodów. Dla informatyka problem ustalenia algorytmu kodu kreskowego jest problemem zaledwie kilkudniowym. Wymóg oznaczania kodem kreskowym odpadów komunalnych z gospodarstw domowych jest niezgodny nie tylko z prawem ogólnokrajowym, ale również z prawem lokalnym. Mając powyższe na uwadze, wzywam jak na wstępie. Oczekuję, że wójt gminy do końca sierpnia umieści na stronie internetowej gminy Radzyń Podlaski stosowną informację o odstąpieniu oznaczania kodem kreskowym odpadów komunalnych z gospodarstw domowych. W przeciwnym razie będę zmuszony powiadomić GIODO o łamaniu ustawy o ochronie danych osobowych, przedstawiając mu powyższą istotę rzeczy. Także to jest moje wezwanie w stosunku do gminy, Rady Gminy, jak również radnych gminy, żeby po prostu zaprzestali. Inne gminy tego najzwyczajniej w świecie nie robią, w związku z tym, że otrzymały wytyczne od GIODO, jakie informacje mogą się znajdować, powiedzmy, na workach, prawda? Co do kodowania, tak, w niektórych miejscowościach jest kodowanie, natomiast to po prostu oznacza, jaka firma odbiera. Na jednym terenie jest kilka firm odbierających śmieci, więc żeby sobie nie wchodzili w drogę, nie, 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 ktoś komuś nie podrzucał, po to są tam kody. Natomiast te kody, które zostały wymyślone przez gminę Radzyń Podlaski, no niestety, ale nie są zgodne z prawem i mam nadzieję, że radni sobie to uświadomią wcześniej, niż ja podejmę kroki mm, informujące Generalnego Inspektora Danych Osobowych o złamaniu tej ustawy. Także z mojej strony to jest tyle co do wystąpienia. Jeżeli są jakieś pytania, mogę odpowiedzieć, a jak nie, to idziemy składać.
Ja mam jeszcze pytanie, doszło do nas słuchy, że gmina wycofała się z podpisywania adresami kodów. Czy to zdaniem pana jest wystarczające, jeżeli wydrukują nalepki bez adresu?
Nie jest to wystarczające z jednego prostego powodu. Uchwałą został zatwierdzony regulamin o utrzymaniu czystości na terenie gminy. Regulamin nie mówił nic o jakimkolwiek bądź kodowaniu e, wcześniej. Tak samo zwróciłem się do nich z, informac- z prośbą o informację, jak ten kod ma wyglądać, prawda? Czyli ktoś sobie najpierw wymyślił z numerem domu, teraz sobie wymyśla bez numeru domu, jeszcze trochę może sobie wymyślę z imieniem nazwiska, z rozmiarem buta, prawda? Jest to konsekwencja zarówno ze strony organu ustawodawczego na terenie gminy, czyli Rady Gminy, jak i organu wykonawczego w postaci wójta. Więc po prostu niech się zdecydują, czego chcą.
Jeżeli, jeżeli y, sekretarz stwierdził, że Y, Organ wykonawczy, czyli należy rozumieć wy, y, na y, zlecenie wójta zostały te kody wyprodukowane.
Wójt.
Powinno być jakieś obwieszczenie albo zarządzenie wójta w tym momencie na papierze.
Tak, w żadnej administracji nic nie bierze się z niczego.
Pan nie dostał nic.
Urzędy są, e, które pracują w jakikolwiek bądź sposób, e, podejmując nowe decyzje, muszą się opierać na starszym prawie, prawda? Coś musi wynikać z czegoś. Natomiast no tutaj tego nie ma. Ja tego nie widzę w żaden sposób.
Nie dostał pan dokumentu, po który pan się zwraca.
Nie, w żaden sposób. Dostałem odpowiedź ze strony pana, ze strony pana Eismonta co do mojego zapytania, gdzie, pyta, gdzie po prostu pytałem się o to, na jakiej zasadzie to jest wprowadzone, kto zatwierdził wzór, i odpowiedź pana Eismonta to jest, w odpowiedzi na moje pismo informuję, że system kodów kreskowych wprowadzony został decyzją organu wykonawczego, gdyż jest czynnością jedynie techniczną w ramach gminnego systemu zbiórki odpadów komunalnych.
Trzy dni.
No i nie mogę się zapoznać z tą decyzją, która została podjęta. No i tyle, <laughs> prawda? Także no, odpowiedź pana Eismonta dla mnie po prostu jest śmieszna.
Będzie się pan odwoływał od tej odpowiedzi na przykład do S K O?
E, nie mam takiej informacji, że tutaj mogę się do nich odwołać.
Nie, ale będziemy pewnie odwoływali się, jeżeli, jeżeli do pana Eismonta.
Bo to jest informacja publiczna, prawda? I gmina, gmina nie udzieliła tej informacji publicznej, więc organ wykonawczy tutaj funkcjonuje.
Tak, tak jest.
No jak najbardziej.
Oczywiście, przy czym daliśmy jeszcze czas panu Eismontowi na uzupełnienie tej informacji.
Czyli,
Do piątku. Do jutra.
No jutra. Wyniesienie wyroku.
czyli w przypadku gminy Radzyń, co ma na celu wprowadzenie tych kodów?
E, to trzeba się pytać osób, które to wymyśliły. Ja nie widzę najmniejszego sensu wprowadzania czegoś takiego. To, że oni się zasłaniają e, info, tym, że śmieci są podrzucane, nie wierzę w coś takiego, ponieważ na terenie gminy jest nas ilość policzalna, prawda? Więc poza tym, czy ja wystawię jeden kilogram, czy ja wystawię pół tony śmieci, to nie ma kompletnie znaczenia, bo i tak wpłynie ta sama ilość pieniędzy. Więc sąsiad może mi spokojnie podrzucać. Czy powiedzmy mieszkańcy innych gmin podrzucają nam śmieci? Też w to nie wierzę, ponieważ oni też ponoszą opłatę, więc jaki tego jest sens? Żadnego nie ma, prawda?
Zostaje tylko kwestia segregowania i niesegregowania śmieci i wychwycenia ludzi, którzy deklarują, że segregują, a nie segregują. Ale tutaj można to rozwiązać w, na kilka innych sposobów. Wystarczy, że ten pracownik, który odbiera śmieci, zobaczy, co tam jest w tym worku na miejscu już, tak? I sobie odhaczy.
Oczywiście.
Tak jak kiedyś odbierano kontenery choćby w mieście i były deklaracje, że ktoś odbiera raz w miesiącu, że ktoś wystawia raz w miesiącu i wystawiało się w różnych okresach miesiąca. Oni sobie to odznaczali, jak ktoś wystawił więcej, to przychodziła korekta faktury, prawda? Więc nie było z tym problemu. Więc teraz też nie, nie widzę problemu, gdyby od razu na miejscu sprawdzić, czy to segreguje, jak to nie.
A
Tym bardziej, że w gminie sugerowali, że na miejscu od razu pracownik, jeżeli śmieci są nieoddawane zgodnie z deklaracją, po prostu ich nie zabiera, tak?
Dokładnie.
Więc jakiś nadzór jest nad tym, co ludzie wystawiają.
No była też tam uwaga na komisji, zdaje się, że, że kiedyś znaleziono jakąś bombę gdzieś w jakimś w jakichś śmieciach i nie było wiadomo, skąd te śmieci pochodzą. Podejrzewam, że jak one trafią ze śmieciarki już na jakieś wysypisko, to później te worki się porozrywają i też może być problem z, z, z znalezieniem kto co tam wyrzucił.
No poza tym też pytanie, czy te nie mogą się śmieci rozmnożyć, prawda? Czy ktoś nie może wrzucić worek z oznaczeniem, z moim kodem, produkowanie takiego kodu nie jest jakimś, powiedzmy, problemem, e, jakieś takie rzeczy, które będą e, nie kompromitować w jakikolwiek bądź sposób, ewentualnie e, pociągać do odpowiedzialności karnej, czyli powiedzmy, nie wiem, kilogram amfetaminy, faktycznie ładunki wybuchowe, cokolwiek takiego. Nie mamy takiej gwarancji. Natomiast e, walcząc z tymi kodami, chodzi mi przede wszystkim o utrzymanie prywatności wszystkich mieszkańców gminy. Cierpimy na różne choroby, może niekoniecznie ja, tak? Mamy jakieś, powiedzmy, swoje uzależnienia, swoje nałogi, gdzie naprawdę nikt nie musi o tym wiedzieć, a na pewno nie gmina. Natomiast to naprawdę jest ciężko zrozumieć radnym gminy, przynajmniej ja mam takie wrażenie. Z lekka są oderwani granatem od rzeczywistości, natomiast oczywiście niech nie zapominają, że to jest miecz obosieczny, e, ponieważ z czystej nieprzymuszonej ciekawości będę mógł się udać w ich pobliże, w pobliże ich miejsca zamieszkania i zawinąć sobie jeden woreczek, żeby zobaczyć, co tam jest.
Y, czy zakodowaliśmy śmieci kodowane były wystawiane do odbioru?
E, tak, są wystawiane, ja tego oczywiście nie robię.
Tak. Właśnie chciałam <laughs> zapytać, czy panowie zakodowaliście swoje śmieci?
E, nie, nie mam zamiaru tego robić, tym bardziej, że regulamin mnie do tego nie zmusza w żaden sposób.
I co właśnie?
E, więc te rzeczy, które są wymagane przez gminę i, i pan Ejsmont twierdzi, że one są obowiązkowe, po prostu są wyssane z palca.
Odebrali panu śmieci niezakodowane?
E, teraz dopiero w sobotę najbliższą.
Aha, w sobotę będzie, będzie.
E, tak.
A znane są koszty całego tego pomysłu, tych kodów?
E, jeszcze nie wiemy, natomiast na pewno będziemy składać zapytanie w formie informacji publicznej, jaki był tego koszt i kto go poniesie.
Mhm.
No, ale to dopiero wtedy, jak gmina się z tego wycofie w sposób oficjalny.
Czyli twierdzą panowie, że gmina żadnych analiz wcześniej nie prowadziła tego pomysłu, tak? Yy, prawnych na przykład?
Mm, śmiem wątpić, natomiast jeżeli rozmawiałem o tym na sesji Rady Gminy, ewentualnie później na posiedzeniu Komisji Ochrony Środowiska i Rolnictwa, nic takiego nie było przedstawiane.
Hmm.
Także nie mam wiedzy, czy było coś takiego robione i śmiem twierdzić, że nie było.
Jeszcze jakby mogła poprosić pana o przedstawienie.
Arkadiusz Strojek.
Arkadiusz
Arkadiusz Strojek.
Z Zdrojek.
Zdroje.
Stroj, stroj.
S.
Strojek.
Strojek.
Stroj.
Pan też jest z terenu gminy?
Z miasta.
Z miasta.
Z miasta.
Wspieram tylko.
Kolega.
Aha, pan wspiera.
A panowie występują y, jako mieszkańcy,
E,
W tej sprawie jako...
jako sympatycy Korwina, czy...
W tej sprawie jako po prostu osoby publiczne, które nasze.
jako osoby Tak, ja akurat, znaczy tak, nie
No.
Prywa...
występujemy jeszcze jako partia, natomiast my jesteśmy akurat członkami. E, Gdzieś kiedyś będziemy tworzyć e, koło Korwina na terenie powiatu. E, Poza tym te rzeczy, które tutaj e, czytałem, będą zamieszczone na grupie na Facebooku. Korwin Radzyń, coś takiego istnieje, także zapraszamy. E, No i od czasu do czasu, jak się spotykamy, to też jest wrzucona informacja, także zapraszamy na nasze spotkanie.
Ale uściślijmy, że pan tutaj akurat, jeżeli chodzi o korespondencję z gminą, występuje prywatnie jako...
Występuję tylko jak prywatnie, jako mieszkaniec e, gminy.
Jako mieszkaniec. Mhm.
Tutaj nie, nie mieszamy e, Korwina do tego w żaden sposób.
Dobra, to dziękujemy.
Dziękujemy.
Mhm.
Co?
To ja wam rozdam to, co ja mam.
Na maila jeszcze może dzisiaj.
Jasne.
No to ja lecę pierwszy.
Może się.
To ty powinieneś przodem lecieć.
A może się pan tak zatrzymać przy drzwiach na chwilkę? Tak za klamkę nawet może coś tam tak, żeby...
A tam, e, wiesz co, ten trzeci balonik jest wiatr.
O, super.
Tylko że on jest przypięty tak na swojej roli, niczego nie, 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 nie spełnia. On po prostu, on był najpierw wprowadzony. Ale to tak jakby go nie było, on fizycznie jest, tylko on nie spełnia swojej roli. Bo, bo on był potrzebny, jak nie było ogrzewania go
Do widzenia.